Witam na swoim kanale. Dzisiejszy film będzie o oborniku, a mianowicie jakie oborniki użyć teraz do przygotowania podłoża do uprawy warzyw w przyszłym roku. Więc jeśli ten film jest dla Ciebie interesujący, to pozostań chwilę, posłuchaj, co mam do powiedzenia w tym temacie. I temat przygotowania podłoża na przyszły sezon rozpocząłem już jakiś czas temu, jak nagrałem film o tym, czy wysiewać poplony. Oczywiście wysiewać. Teraz jest druga kontynuacja, że tak powiem, tego tematu, mianowicie jaki obornik użyć. Najprościej powiedzieć, że każdy jest dobry, każdy ma zalety, jednak moim zdaniem jeden ma bardzo mocną wadę, jest to obornik koński, ponieważ stosując go można bardzo łatwo ściągnąć sobie do ogrodu, do warzywnika turkucia podjadka. On po prostu ten obornik uwielbia i jak wyczuje jego zapach, bardzo chętnie atakuje, zadomawia się w takim otoczeniu i bardzo trudno jest się go pozbyć. Mówię tutaj oczywiście o obornikach naturalnych, ponieważ i tak teraz wiadomo, podczas uprawy nie będziemy usypywać obornika naturalnego przy warzywach, w rządkach, ponieważ to i estetycznie nie wygląda i <clears throat> za każdym, co chcemy coś robić, byśmy byli cali ubrudzeni. Wtedy zalecam stosowanie oborników granulowanych, ale tak jak teraz, krótko przed przekopaniem, można użyć oborników naturalnych. Najlepszy moim zdaniem jest obornik bydlęcy, który zawiera bardzo dużo składników mineralnych z wszystkich pierwiastków, które są warzywom potrzebne. Jeszcze lepszym jest pomiot kurzy, czy też pomiot od gęsi, pomiot od gołąbków, z tym, że należy uważać, żeby nie przekroczyć zalecanej dawki, ponieważ w odchodach ptasich, czy w pomiocie ptasim jest bardzo dużo azotu. I jeśli dostarczymy zbyt dużo azotu w podłoże, w przyszłym roku możemy zaobserwować, że po prostu nam te warzywa są spalone. Po prostu jest za dużo nawozów, za dużo jest przenawożona gleba. Najlepiej to widać po pomidorach, czy też po ogórkach. Ich liście po prostu wtedy są bardzo, bardzo duże, a dodatkowo wyginają się blaszką na zewnątrz, tworząc takie charakterystyczne garby. Wtedy wiemy, że warzywa są przenawożone.
Co do samej uprawy, nie zaleca się uprawy marchwi, pietruszki, czyli warzyw takich typowo korzeniowych po oborniku w pierwszym roku po zastosowaniu. No z powodu tego, że marchew bardzo łatwo nie rośnie w jeden korzeń, tylko w dwa, w trzy, potrafi się rozdzielić. Te marchwie wyglądają śmiesznie, tak pokracznie. Niemniej jednak, jeśli komuś to nie przeszkadza, to może to jak najbardziej pod marchew również użyć. Praktycznie wszystkie warzywa, no wszystkie, większość warzyw lubi oborniki, czy to bydlęce, czy to ptasie, końskie też, no ale tak jak mówię, możemy sobie ściągnąć obornik turkucia podjadka do obornika, do oborniku końskiego. Teraz jesienią nie polecam stosowania oborników granulowanych, no ale chyba że nie macie dostępu do naturalnych, więc można je użyć również. No trzeba czymś to nawozić, wzbogacać tą ziemię, ale naturalny nie dość, że jest stosunkowo tani, bo tona kosztuje teraz około 50 zł, a tona wystarczy w zupełności na warzywnik o wymiarach 20 na 10. To jeśli go przekopiemy teraz, on przez całą zimę będzie się przerabiał, przez całą zimę będzie się rozpuszczały wszystkie minerały, pierwiastki, które są w nim. Dzięki temu ta gleba będzie biologicznie żywa. Po jakimś czasie na wiosnę, podczas przekopywania kolejnego, zauważycie, że w tej ziemi jest o wiele więcej dżdżownic, jest o wiele więcej życia niż w takiej, której nie są zastosowane żadne nawozy. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. A tutaj mamy resztkę poplonów do przekopania i potem będziemy, teraz podamy obornik, przekopiemy i do wiosny mamy sprawę załatwioną. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia. Na razie, cześć.